Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Wszystkie linki do omawianych przeze mnie wydarzeń znajdziecie pod filmem. Zapraszam. A w Norwegii bez zmian i przyjazd do tego kraju miodem i mlekiem płynącego jest nie lada wyzwaniem dla ludzi z silnymi nerwami. Bez różnicy, czy przylatujesz tutaj samolotem, czy wjeżdżasz samochodem, musisz uzbroić się w cierpliwość. Dlatego najlepiej kup sobie krzyżówki, zainstaluj w telefonie Tetris albo weź leki na uspokojenie, ponieważ przez co najmniej kilka godzin nic nie będzie się działo. A już w te wakacje może w Norwegii zabraknąć piwa. Może nie konkretnie tego napoju bogów, a aluminium, w który ten nektar zwycięzców jest wlewany. Z powodu covidowego otwarcia po covidowym zamknięciu oraz pięknej norweskiej pogody producenci między innymi piwa właśnie odnotowują ogromne zyski. A te ogromne zyski wiążą się z ogromną sprzedażą między innymi puszek aluminiowych, którego aluminium niestety producenci nie są w stanie wyprodukować tyle, ile trzeba. Na szczęście producenci szkła są w stanie wyprodukować tyle butelek, ile będzie trzeba. Być może sympatyczna sześćdziesięciolatka robiła zakupy spożywcze w Drammen w sklepie Rema. Po tym, jak wyszła i pakowała zakupy do samochodu, okazało się, że prawdopodobnie jest pijana, dlatego inni kupujący ją zatrzymali. Po przyjeździe policji okazało się, że sympatyczna, być może sześćdziesięciolatka ma we krwi powyżej dwa promile alkoholu, jednak ona mówiła, że nie ma i upierała się, że na pewno zakupy robiła w Biedronce. Od dziewiętnastego lipca, czyli od dzisiaj, norweski rząd wprowadza nowe ograniczenia dotyczące wjazdu i ograniczenia dotyczące kwarantanny dla różnych państw. Wszystko oczywiście ma ograniczyć import zakażeń z zagranicy. Wszystkie szczegóły na temat nowych zmian znajdziecie oczywiście w naszym artykule. Zapraszam. Wszystkie norweskie zawodniczki grające w zeszłym tygodniu w Mistrzostwach Europy w siatkówce plażowej zostały ukarane karą za to, że nie miały odpowiednich spodenek. Odpowiednie spodenki w przypadku siatkówki plażowej to takie z dużym wycięciem, gdzie widać duży kawałek pupy. Dodam od razu, że mężczyźni grający w siatkówkę plażową nie muszą mieć takich wymagań, mogą mieć dłuższe spodnie i nie mają takich wycięć, żeby było im widać kawałek, duży kawałek ciała. Coś czuję, że zasady dla kobiet, ale i dla mężczyzn wymyślili starsi panowie z brzuchami, którzy sami nie założyliby takich spodenek. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!